Radio Plus. Sedno Sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Grażyna Ignaczak Bandych, szefowa Kancelarii Prezydenta Andrzeja Dudy. Dzień dobry, pani minister, witam serdecznie.
Dzień dobry panu redaktorowi, dzień dobry państwu.
Pani minister, czy prezydent Andrzej Duda może jeszcze zmienić decyzję w sprawie desygnowania na premiera Mateusza Morawieckiego, bo w poniedziałek podczas orędzia telewizyjnego zapowiedział pan prezydent taki właśnie ruch, ale do niczego tak naprawdę yy, nic się jeszcze nie wydarzyło w tej sprawie. To, to dopiero wydarzy się w poniedziałek. Czy, czy ta decyzja jest aktualna?
Tak, ta decyzja jest aktualna, potwierdzam. Pan prezydent zapowiedział, że powierzy misję tworzenia rządu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu i ta decyzja jest podtrzymana.
Mhm.
A właściwie nie została zmieniona.
Pani minister... No tak, pani minister, no to, to samo oznacza. Po, po co prezydent organizował konsultacje, jeżeli kompletnie nie uwzględnił tego, co usłyszał od przedstawicieli pięciu komitetów wyborczych? Przecież przedstawiciele trzech z tych komitetów powiedzieli, że chcą tworzyć koalicję, że mają kandydata na premiera. Tymczasem pan prezydent w ogóle tego stanowiska nie wziął pod uwagę i wyznaczy na premiera, jak zapowiedziała, jak potwierdziła pani minister, przedstawiciela komitetu, który uzyskał najwięcej mandatów. Do tego nie trzeba było konsultacji, do tego wystarczył wynik wyborów.
Konsultacje były bardzo potrzebne, dlatego że pan prezydent po pierwsze mógł się zorientować, w jaki sposób te ugrupowania, które znajdą się, bo jeszcze ich nie ma, dopiero będzie pierwsze posiedzenie Sejmu, które znajdą się w parlamencie, podchodzą dla spraw istotnych dla pana prezydenta.
Mhm. Mhm.
Mógł się zorientować, czy jest porozumienie na, między tymi ugrupowaniami, dlatego że pamiętajmy,
Mhm. Ale decyzja pana prezydenta świadczy o tym, że się nie zorientował pan prezydent, pani minister.
właśnie, właśnie zorientował się, że panie, redak- panie redaktorze, zorientował się, ponieważ e, bardzo wyraźnie było widać, że te komitety wyborcze nie są e, dogadane, mówiąc kolokwialnie, w kwestiach e, programowych i nie, nie były też e, dogadane w kwestiach personalnych.
To dlaczego nie dał temu porozumieniu szansy?
W związku z tym e, ta większość była tylko deklaratywna.
Aha. A czy pan premier ma nowy gabinet, pani minister?
Zresztą...
Bo też nic mi o tym nie wiadomo.
Słucham?
Czy pan premier ma nowy gabinet? Bo też mi o tym nic nie wiadomo, żeby tam był jakiś poziom dogadania, żeby był poziom umowy koalicyjnej. Nic o tym nie wiem. Pani minister ma taką wiedzę?
Panie redaktorze, mówimy od pierwszego dnia po wyborach. Większość parlamentarna sprawdza się na sali podczas głosowania. To po pierwsze. Po drugie, pan prezydent ma konstytucyjne no, prawo do wskazania takiej osoby na premiera, jaką uważa za stosowną.
Mhm. Jasne.
To nie, żadne przepisy prawa nie limitują w tym obszarze prezydenta.
Oczywiście.
Natomiast są, limitują, limitują terminy, tak?
Tylko pytałem, po co konsultacje, jeżeli z nich wynikało, że to Donald Tusk powinien taką misję utrzymać.
I limituje w pewien sposób obyczaj e, dotychczasowy, jeśli chodzi o stosowanie tej konstytucji.
Mhm. Jasne.
I pan prezydent, rozmawiając z, z przedstawicielami ugrupowań, miał możliwość po pierwsze zapytać ich o to, na czym zależy panu prezydentowi, to co pan prezydent jako dwukrotnie wybrany na, to, na ten urząd e, milionami głosów Polaków ma pewne zobowiązania i po tym, po tej serii spotkań mhm. pan prezydent miał czas na, na namysł, bo powiem szczerze, naprawdę decyzja przed konsultacjami nie była podjęta. Gdyby opozycja się pokazała nieco bardziej przygotowana, a widzimy, że dziś coraz więcej ich dzieli, coraz więcej, coraz więcej ich dzieli, coraz...
Ale ja tylko nie wiem, na czym polega ta różnica w przygotowaniu opozycji i drugiej strony, pani minister. Tu też nie ma umowy koalicyjnej, też nie ma nowego gabinetu, więc to przygotowanie...
Ale, ale Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory.
Ale przecież dopiero i tak y, okaże się na sali sejmowej, mo może też posłowie Prawa i Sprawiedliwości nie będą chcieli głosować za tym premierem.
Ale wygrało. Panie redaktorze, panie redaktorze, ale czy jak jest bieg na sto metrów, to pierwszy, który dobiega, to staje na pierwszym miejscu, czy stają ci, którzy, których suma wyników jest lepsza od tego pierwszego?
Mhm. No tylko, że to, to, to ja bym porównał czegoś innego, na przykład drużynowych za, zawodów w skokach narciarskich, pani minister.
Kto staje na pudle? Na, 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 no.
I wtedy ktoś osiąga najlepszy wynik, ale jeżeli ma drużynę słabą, to y, efektu nie ma żadnego, a czterech skoczków, którzy osiągają razem wystarczająco dobre wyniki, zdobywają złoty medal. I to myślę, że jest chyba lepsza analogia.
To ja powiem, to ja powiem panu redaktorowi tak, że gdyby przyłożyć tę miarkę sportową, to opozycja powinna była startować jako jeden komitet wyborczy. I wtedy nie byłoby żadnych wątpliwości. A dziś mamy no. jedenaście partii, które mają radykalnie w niektórych sprawach e, odmienne podejście do kwestii ważnych.
Mhm.
No i jak widać, zresztą tak samo jak z odblokowaniem K P O, przewodniczący Donald Tusk mówił, że w pierwszy dzień po wyborach odblokuje, poleci i odblokuje.
Mhm. Poleci do Brukseli i odblokuje K P O. Były takie słowa.
Tak, za chwilę będzie już miesiąc od, od wyborów. O pieniądzach nic nie słychać. I dokładnie tak samo jest w tej drugiej sprawie. No, słowa, słowa, słowa.
Okej, to pani minister, to ja jeszcze tylko słowa zacytuję ze strony prezydent kropka p l i, i przejdziemy do innych tematów. Na stronie internetowej y, Kancelarii Prezydenta czy pana prezydenta jest taka zakładka kompetencje i tam szczegóły na temat y, na przykład powołania rządu, bo różnych oczywiście kompetencji, ale na przykład tej prerogatywy pana prezydenta. I teraz dokładny cytat. W myśl artykułu sto pięćdziesiątego czwartego Konstytucji prezydent desygnuje prezesa Rady Ministrów. Jest to zazwyczaj osoba wskazana przez większość parlamentarną. Wydaje mi się, że większość parlamentarna wskazała Donalda Tuska.
Ale większość parlamentarną sprawdzimy na sali.
Ale jeżeli liderzy poszczególnych partii mówią, no chyba to jest jakieś przełożenie, pani minister, bo inaczej to byśmy żyli w jakimś totalnym chaosie i w ogóle wszystko płynie w tej polityce.
Desygnacja będzie... Ale panie redaktorze, ale, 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 ale czy pan chce powiedzieć, że prezydent postępuje niezgodnie z konstytucją?
Nie, niezgodnie z tym, co na swojej stronie, jak, jak interpretowane były te przepisy przez kancelarię prezydenta.
Pan, pan... Nie. Jest wszystko tak, jak powinno być. Pan prezydent podczas konsultacji od premiera Morawieckiego usłyszał, że jest kandydatem, e, że jest kandydatem Prawa i Sprawiedliwości na, na, na premiera i że e, będzie miał większość.
Mhm, na premiera. Tak zadeklarował.
Że prowadzi rozmowy.
No, zdaje się, że to blef, pani minister, ale zobaczymy. Yy, Pani minister, to idźmy dalej. Czy prezydent będzie radykalnie ograniczał działania nowego rządu, jeżeli to będzie, załóżmy, że to będzie rząd Platformy, Lewicy i Trzeciej Drogi, to czy prezydent będzie blokował jego działania w tych obszarach, w których nie będzie się z nim zgadzał, czy będzie często stosował weto po prostu, to mocne bardzo narzędzie, które posiada.
Panie redaktorze, to jest wróżenie z fusów dzisiaj.
Mhm.
Ja po- mogę powiedzieć, nie, nie, nie wiem, jak będzie, jak będzie wyglądała sytuacja i jakie projekty będą e, do pana prezydenta spływały.
Mhm. Ale to może być trudna współpraca, czy, czy może przebiegać bardzo dobrze?
Natomiast na... Nie, panie redaktorze, może chwilkę takiego zatrzymania.
Mhm.
E, W polskim porządku konstytucyjnym i prawnym jest przewidziana sytuacja koabitacji.
Oczywiście.
To po pierwsze, jeśli by do takiej sytuacji doszło, bo my nie wiemy, czy to będzie koabitacja jeszcze, poczekajmy na ten...
Mhm. Ja wiem, mogę pani minister powiedzieć, to będzie kohabitacja, tak.
Dobrze, więc jeśli, jeśli pan już, jeśli pan, jeśli pan już wie, że to będzie koabitacja, to, no to załóżmy, że to mhm.
<laughs> Patrzę na, na to, jak wygląda Sejm i widzę, taki mi się układa obraz kształtu tego Sejmu.
jest koabitacja. Jeśli założymy, to jest koabitacja. Pa- Państwo polskie jest na takie, na takie sytuacje przygotowane zapisami w Konstytucji.
Mhm.
I bardzo ściśle określony jest katalog zadań prezydenta, które wykonuje sam, to są prerogatywy.
Mhm.
Są w ustawach przepisy, w których prezydent ma obowiązek współdziałać i są te obszary, które należą wyłącznie do e, rządu.
Mhm.
To, czy pan prezydent będzie odpowiednio wcześniej informowany i konsultowany i będzie miał możliwość, e, tak zresztą jak e, zawsze zapowiadał, że chce rozmawiać, że jak są ważne sprawy, to zaprasza.
Czyli to może być dobra współpraca, tak?
Pan prezydent zawsze rękę wyciąga i jest człowiekiem zgody. Natomiast,
Czyli wyciągnie rękę do Donalda Tuska, pan prezydent?
ale ja myślę, że wyciągnie rękę do Polski dla dobra Polaków.
Mhm.
Natomiast panowie się przywitali normalnie. Ja bym tego, ja bym tego nie demonizował, jak jakiś demon jest tutaj e, krążący wśród dziennikarzy.
Jasne. Nie no.
Widzieliście państwo Ten początek spotkania ze wszystkimi ugrupowaniami.
No tak, normalne, ale kulturalnie, życzliwie to wszystko wyglądało.
Pa- Pałac Prezydencki jest miejscem, gdzie wszystkie spotkania pana prezydenta z przedstawicielami dotychczasowej opozycji przebiegały w sposób niezwykle kulturalny. Nigdy nie usłyszał pan o tym, że po na przykład Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, czy po konsultacjach, które miał na przykład pan prezydent z samorządowcami z różnych opcji, że tam się coś działo nie, nie, nietaktownego.
Mhm. Mhm. Okej, pani minister, to teraz krótko na koniec radiowej części naszej rozmowy zapytam o, o projekt, o dwa w zasadzie projekty pana prezydenta.
Przeciwnie. Przeciwnie.
Rozwiniemy to w internetowej dogrywce programu, ale teraz tak o krótką odpowiedź bym poprosił, jeżeli chodzi o projekt zmian w prawie aborcyjnym i projekt dotyczący wprowadzenia instytucji sędziów pokoju, bo nie ma u nas dyskontynuacji wraz z końcem kadencji Sejmu.
Znaczy jest dyskontynuacja.
Oczywiście tak, nie ma kontynuacji, jest dyskontynuacja. <laughs> Dziękuję za, za poprawienie. Yy, więc razem z końcem kadencji kończy się procedowanie tychże wspomnianych przeze mnie prezydenckich projektów. To w przypadku tego aborcyjnego to w zasadzie nie było procedowania. Czy pan prezydent ponownie skieruje do Sejmu te projekty?
Ja nie wiem, co zrobi pan prezydent w następnej kadencji tego parlamentu. To się dopiero w tej chwili propozycje ustaw, które pan prezydent będzie składał, się klarują, dlatego że na przykład są takie projekty, które dotyczą spraw zdrowotnych i w ogóle nie są kontrowersyjne.
Mhm. Mhm.
I na pewno takie projekty pan prezydent będzie chciał złożyć, bo nie zdążyły być uchwalone i to, i to, i to rozważamy.
Okej, w nieodległej przyszłości, tak? W tym roku?
Tak, tak rozważamy to. Pan prezydent poprosił o zbadanie niektórych tematów, dlatego nie będę tego na razie rozwijać.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o sędziów pokoju, to bardzo jest duża strata, dlatego że do nas, do kancelarii prezydenta ludzie piszą, jest specjalna skrzynka i tych listów przychodzi bardzo dużo. I temat sędziów pokoju był tematem, który ludzie podnosili, że oni na to liczą, ponieważ odciążyłoby to sądy powszechne i ludziom by ułatwiło dostęp do wymiaru sprawiedliwości.
No, taka była idea, jeżeli chodzi o, o tę propozycję. Pani minister, to w internetowej dogrywce porozmawiamy jeszcze na ten temat, jeszcze będziemy też rozmawiać.
Nie, nie, to się, tak się nie stało. Bardzo żałujemy.
Grażyna Ignaczak Bandych, szefowa Kancelarii Prezydenta, jest dzisiaj gościem Sedna Sprawy. Słyszymy się za chwilę. Słuchaczom Radia Plus życzymy dobrego dnia.
Dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno Sprawy.
Grażyna Ignaczak Bandych, szef Kancelarii Prezydenta, jest dzisiaj gościem Sedna Sprawy. Pani minister, mówiliśmy o sędziach pokoju, że obywatele też do pana prezydenta apelują, piszą w tej sprawie, ale to oznacza, że projekt wróci, że prezydent spróbuje w nowym Sejmie uzyskać większość dla takiej właśnie zmiany?
Zobaczymy, panie redaktorze. Musimy najpierw pan prezydent będzie się przyglądał w ogóle, jak funkcjonuje nowy parlament.
Mhm.
W pierwszych dniach pracy nowego parlamentu to na pewno zadaniem numer jeden będzie ustawa budżetowa.
Mhm. Jasne.
I to też będzie miało wpływ na następne projekty, które będziemy składać, bo, bo
No te... Tyle, że tutaj rola pana prezydenta mniejsza, bo nie może pan prezydent zawetować ustawy budżetowej, prawda?
no nie może i chyba nie chce. Dlaczego miałby?
Nie no, tylko tak mówię, że co do zasady mniejsza rola pana prezydenta, bo to jest ta jedyna ustawa, której, yy, którą pan prezydent musi podpisać.
Ten, ten budżet, tak jest. Brawo dla pana redaktora. Natomiast to jest, to jest ustawa, którą ten rząd odchodzący przygotował.
Jasne.
I ta ustawa przede wszystkim zawiera w sobie wydatki, które były obiecane przez ten rząd i te świadczenia socjalne, które w Polsce funkcjonują i one są tam zapisane.
Mhm. No, nikt nie mówi z tej prawdopodobnej ciągle sejmowej większości, że miałyby być ograniczane, ale to oczywiście kwestia kolejnych tygodni i miesięcy.
Tak, słyszeliśmy, że co było dane, nie będzie zabrane.
Tak, takie hasło się powtarzało.
Będziemy trzymać za słowo.
Jeżeli chodzi o tę ustawę aborcyjną, pani minister, rozumiem, że, że też nie ma na razie decyzji w tej sprawie, tak, czy rozmowy na ten temat.
Znaczy, decyzja jest pana prezydenta jedna. Ona jest oczywista i zawsze powtarzana.
Mhm.
Pan prezydent jest za życiem. I dla pana, dla pana prezydenta tak złożył projekt.
No ale konkretny projekt złożył w tej sprawie pan prezydent.
Ten projekt w ogóle nie był procedowany.
To takie lekceważenie, pani minister, prawda?
Panie redaktorze, ale to nie jest, to nie jest lekceważenie, bo nie w tych kategoriach rozmawiamy w polityce, tylko pewnych rachunków, które były w poprzednim parlamencie.
Głowy państwa.
No ten, pro, ten, ten projekt nie trafił pod obrady.
Mhm. A dlaczego?
To nie do nas pytanie. Pan prezydent złożył swój projekt.
Mhm. Ale państwo nie dopytywali marszałek Sejmu, dlaczego tego projektu yy, no w ogóle właśnie yy, pod obrady.
Być może nie było większości.
Ale no to przecież sala sejmowa decyduje, pani minister. To jakby tak każdy projekt miała pani marszałek a priori zakładać, czy, czy jest większość, czy nie, to, to po co by były głosowania?
Panie redaktorze, panie redaktorze, ale pan dobrze wie, że temat aborcji w Polsce wywołuje nieprawdopodobne emocje.
Mhm.
E, Polska ma wiele innych kłopotów w tej chwili i temat aborcyjny wywołał wielkie zamieszanie. Myślę, że zostawmy na razie ten temat.
Okej, ale myślałem, że zdaniem pana prezydenta potrzebne są zmiany tego stanu prawnego, który jest.
Ja nie wiem, na ten temat z panem prezydentem nie rozmawiałam. Rozmawiamy na tematy różne, które są bardzo dotyczą kwestii e, życia Polaków i ich, i, i, i ich potrzeb.
Okej. To pani minister, jeżeli chodzi o, o współpracę z przyszłym rządem, tym, który może powstać, no jak wspomniałem już, tej koalicji, która zdaje się mieć większość w Sejmie, Koalicja Obywatelska, Lewica i Trzecia Droga, to Platforma Obywatelska czy Koalicja Obywatelska w jednym ze swoich stu konkretów na sto dni rządów, czyli w takim programie, który ma najszybciej realizować, ma konkret mianowicie taki.
Zwłaszcza bezpieczeństwa.
Postawimy przed Trybunałem Stanu Andrzeja Dudę za odmowę przyjęcia ślubowania od trzech prawidłowo wybranych przez Sejm siódmej kadencji sędziów Trybunału Konstytucyjnego oraz za zastosowanie prawa łaski w stosunku do nieprawomocnie skazanych Mariusza Kamińskiego, Macieja Wąsika i dwóch innych funkcjonariuszy. W ciągu stu dni prezydent ma zostać postawiony przed Trybunał Stanu. Wierzy pani minister, że tak się stanie?
Po owocach ich poznacie.
Ale to, to chyba jest nie najlepsza zapowiedź tej współpracy, pani minister.
Panie redaktorze, ja, pan pytał się, jak będzie zachował się prezydent.
Mhm.
Pan prezydent będzie się tak zachowywał, żeby funkcjonowanie w ewentualnej koabitacji służyło Polsce i Polakom. Jeśli te zapowiedzi nie są tylko zapowiedziami wyborczymi, bo to są hasła wyborcze.
No ale to obietnic na sto dni rządu.
A panie redaktorze, no to, to, to nie świadczy o chęci dobrej współpracy, choć zupełnie inaczej to wyglądało podczas rozmów i te tematy nie były poruszane. Natomiast deklaracje współpracy i wspólnych celów ważnych dla Polski i Polaków, jak najbardziej, dlatego mówię, że ja bardziej traktuję to w kategoriach wyborczych haseł niż realnych działań.
Mhm.
Mam nadzieję.
Mhm. A czy obawia się pan prezydent tego, że zostanie postawiony przed Trybunałem Stanu?
Panie redaktorze, pan prezydent,
Nie wiem, pytam.
dziesięć i pół miliona Polaków głosowało na pana prezydenta. Ma najwyższe poparcie społeczne. To chyba jest wystarczający mandat do sprawowania tego urzędu. I tyle.
No to nikt nie kwestionuje mandatu pani minister do, do sprawowania urzędu. To jakby są dwie różne sprawy.
A poza tym po, po ośmiu latach prezydentury pan prezydent naprawdę już chyba tylko Pana Boga i historii.
Mhm. Się obawia, tak? A nie...
A na pewno nie Platformy Obywatelskiej.
I Donalda Tuska. Nie boi się pan prezydent, tak? Donalda Tuska?
Nie, panie redaktorze, powiem tak. W ogóle to nie jest kategoria polityczna, lęki. To jest kategoria z innej dziedziny specjalizacji.
No ale polityk też człowiek, więc miesza się to wszystko, pani minister.
Ale, le- ale kwestia lęków to jest inna dziedzina życia.
Pani minister, były prezydencki doradca i zastępca szefa Kancelarii Prezydenta, czyli minister Paweł Mucha, teraz we władzach Narodowego Banku Polskiego uderza, można chyba tak powiedzieć, w prezesa N B P Adama Glapińskiego. W opublikowanym liście pisze, że prezes nie wykonuje swoich niektórych obowiązków. Ma rację pan minister?
Nie znam tych dokumentów i nie, nie, nie śledzę dokładnie tej sprawy, ale no to jest kwestia ostatnich dni, proszę wierzyć.
Mhm. Opublikował je pan minister sam. Mhm. To, to prawda, tak.
Natomiast e, ja mogę powiedzieć ze swojego, ze swojego doświadczenia we współpracy z Pawłem Muchą, mecenasem Pawłem Muchą.
Mhm.
E, przez jakiś czas był nawet moim zastępcą w kancelarii prezydenta.
Mhm.
E, I to jest e, dobry prawnik, Rozsądny człowiek i uczciwy. I ja go tak postrzegam jako osobę, z którą ja współpracowałam. Natomiast kwestia tego, tej, tego problemu, o którym pan mówi, no nie mogę tego komentować.
Mhm.
Po pierwsze, Narodowy Bank Polski jest niezależny.
Niezależną instytucją, jasne.
Prezydent się, my się w te tematy nie, nie angażujemy.
A czy było to jakoś konsultowane, czy inicjatywa pana ministra była konsultowana z Pałacem Prezydenckim, pani minister?
I moja, moja opinia, mo, panie redaktorze, nic mi na ten temat nie wiadomo, natomiast jak mówię, ja po, ja po, wypowiedziałam moją opinię na temat mecenasa, dobrego prawnika, uczciwego człowieka, z którym współpracowałam i, i, tak, i tak na niego patrzę.
Mhm. Pani minister, to rozmawialiśmy trochę o Trybunale Stanu, teraz kilka zdań jeszcze o Trybunale Konstytucyjnym zamieńmy, bo pan prezydent yy, dla Interii mówił w wakacje bodajże, to była taka wypowiedź, że jeżeli Trybunał Konstytucyjny de facto nie pracuje, to trzeba reagować. No wcześniej apelował pan prezydent też o odkłócenie w Trybunale. No tyle, że to wszystko chyba się nie dzieje, prawda? Tam ciągle yy, no chociażby ten prezydencki wniosek o zbadanie ustawy dotyczącej dyscyplinowania sędziów, przeniesienie tych spraw z Sądu Najwyższego do N S A, to ciągle się nie wydarzyło, a to rok prawie już minął. Grubo ponad pół roku. Panie minister, no poważnie to nie wygląda. Mamy sparaliżowaną jedną z ważniejszych instytucji i nikt nic z tym nie robi.
Panie redaktorze, no Trybunał Konstytucyjny jest właśnie od tego, żeby on nadzorował
Tak? Spory kompetencyjne na przykład pomiędzy instytucjami, to prawda.
na przykład spory kompetencyjne.
Mhm.
To jest, myślę, że apel pana prezydenta o odkłócenie jest nadal aktualny.
Ale pół roku, pani minister.
Sędziowie, ale panie redaktorze, sędziowie Trybunału Konstytucyjnego to są ludzie, którzy mają służyć społeczeństwu.
Mhm.
Jak wszystkie sądy, trybunały, to wszystko jest tak zorganizowane, żeby państwo polskie mogło dobrze działać. Żeby państwo polskie mogło dobrze działać, to sprawy, które zostały skierowane do Trybunału, powinny zostać jak najszybciej rozstrzygnięte i powinny być jak najszybciej wydane orzeczenia.
Mhm.
I o to pan prezydent wtedy apelował i, i to jest nadal aktualne.
A mówiła to Grażyna Ignaczak Bandych, szef Kancelarii Prezydenta. Bardzo pani minister dziękuję za tę rozmowę.
Bardzo dziękuję. Miłego dnia.
Udanego dnia życzę i udanego świętowania też.
Dziękuję.
Jutro na Marsz Niepodległości może pani minister się wybiera albo ktoś z kancelarii?
Jutro mamy bardzo wypełniony program obchodów prezydenckich.
Mhm.
Zaczynamy, pan prezydent zaczyna przed ósmą rano pod pomnikami Ojców Niepodległości, składa wieńce, a potem
To już o całym dniu, pani minister, nie mówmy, ale, ale w każdym razie na Marsz Niepodległości nie. Tak, te uroczystości główne, pan prezydent na nich będzie.
instytucjonalnie nie.
Okej. Bardzo dziękuję za rozmowę. Państwu życzę dobrego dnia i dobrego weekendu.
Dobrego dnia, dziękuję bardzo.
Radio Plus. Sedno Sprawy.